W La Dentice pracuję od października 2022 roku. Jestem asystentką i higienistką stomatologiczną. Głównie pracuję z doktorem Bertem, który zajmuje się protetyką, więc no, krótko mówiąc, pomagam mu zmieniać uśmiechy pacjentów. Kocham to, co robię, kocham ludzi, którzy tu przychodzą, kocham widzieć, jak wychodzą uśmiechnięci z naszego gabinetu, jak cieszą się nowym uśmiechem, jak chodzą dumnie uśmiechnięci. To sprawia ogromną radość. Staramy się, żeby pacjent na naszym fotelu poczuł się bardzo naturalnie, staramy się, żeby czuł się odprężony, dajemy mu 100% naszego serca i uwagi. Tutaj mamy różne zabiegi, o których mogłabym mówić i wymieniać. Są to licówki, korony, jest to bonding. Bielsze zęby wiadomo, że sprawiają, że pacjent czuje się bardziej komfortowo, jest to spełnianie marzeń, więc protezy zębowe również cieszą się bardzo dużą popularnością w naszym gabinecie. Może to dziwnie zabrzmieć, aczkolwiek tak, bardzo lubię chirurgię, jak najbardziej. Ekstrakcję zębów tutaj czuję się w tym dobrze. Wybieranie wycisków, wybór koloru, jeżeli chodzi o protezy zębowe, czy licówkę, czy koronę. To są takie bardzo też przyjemne rzeczy, które lubię, no bo to też powoduje uśmiech na twarzy pacjenta. Pacjent, który oczekuje czegoś, oczekuje efektu i później ten efekt dostaje, no nie ma nic piękniejszego. Jakby widzimy tutaj taki uśmiech, zadowolenie, to jest naprawdę bardzo wdzięczne. Zdarzają się przypadki, że przychodzą pacjenci, którzy chcieliby biżuterię nazębną. Jak najbardziej. Jakby no idziemy też z duchem czasu, więc staramy się sprostać tym wszystkim oczekiwaniom pacjentów. No i najważniejsze tutaj jest ich zadowolenie. Asystuję również pani doktor, która przyjmuje dzieci. Te, które przychodzą po raz pierwszy, są troszeczkę przestraszone, bo nie wiedzą, jak to będzie wyglądało, zdezorientowane, gdzieś tam no, z takim strachem w oczach. Jak najbardziej staramy się, żeby czuł się komfortowo. Mamy taki koszyk z nagrodami, który gdzieś tam później gra również dużą rolę tutaj w życiu naszego małego pacjenta. Staramy się do tego podejść bardzo profesjonalnie, ale też naturalnie, żeby to dziecko absolutnie nie bało się naszego gabinetu. Poczucie bezpieczeństwa w gabinecie jest takim bardzo ważnym aspektem. Myślę, że i dla dziecka, jak i dla rodzica. Więc tutaj jak najbardziej odgrywa to bardzo dużą rolę.